Siemanko, wiem, że jesteście zaskoczeni i nie spodziewaliście się mnie tutaj tak szybko, a to wszystko za sprawą tego, iż wyszedł już tutaj nowy epizod piąty, dosyć szybko, jak wszyscy widzimy, bo niedawno nagrywaliśmy sobie czwóreczkę i to właśnie zmusiło mnie do takiego szybkiego powrotu. Tak więc co, zaczynamy. Jak pamiętamy, w poprzednim epizodzie mieliśmy tutaj strzelaninę na końcu i wszystko zakończyło się tak dosyć nieoczekiwanie. Tak więc zobaczmy, co tym razem przyniesie nam ostatni, najprawdopodobniej epizod piąty.
Previously on The Walking Dead.
Tak, tutaj mamy jak zwykle, co było w poprzednim odcinku.
Killing one in order to save many is part of survival.
I only need a minute.
No jak widać, mamy tutaj dosyć, dosyć daleki powrót,
Could put you out of your misery right then.
bo aż do epizodu trzeciego.
When I look at Kenny now, he seems broken.
Tak, i znowu jesteśmy w epizodzie czwartym.
Broken people get reckless.
Here. Thanks.
Tak, tutaj pamiętamy, będzie nasz nieoczekiwany poród.
If they start heading south, don't let them drag you down with them.
A potem napadną nas rosyjskie jednostki w lesie, o właśnie. I na tym skończył się nasz poprzedni epizod. A nasza przyjaciółka zamieniła się w zimnego trupa. Trzas. I to mi się najbardziej podobało. Tak oto skończył się poprzedni epizod. Tymi pięknymi strzałami i zobaczymy, co teraz będzie się działo. Mamy oczywiście zapisywanko. O! Tak więc piękny napis się nam nowy pojawił. W poprzednich epizodach tego nie było. I oczywiście standardowy wstęp z naszymi pięknymi napisami. I nasz piękny, piękny, duży tytuł. Okej, mamy wczesne godziny poranne, tak więc muszę się nastroić do nagrywania. Ach, słychać. O, Clementine, jest, padła. Ale niestety przeżyła. O kurde. Szczerze powiem wam, że nie wiedziałem, że to skończy się aż tak krwawo i dramatycznie. Myślałem, że to jakoś będzie ugodowo. A oni naprawdę zaczęli strzelać do siebie. I dziecko! I teraz będę miał pewnie wybór. Uciekać, czy zostawić je? No dobra, będę... Ach! Będę się czołgał! Jak za swoim. Patrzcie, jaka leży kapustka mała. Ojejku. No pomóż mi, Luke, z tego co pamiętam.
Hey! What are you doing?
Jak co robię?
Clem!
Get behind cover! You're out in the
Dobra, wybieram dziecko. Zawsze miałem dobre serce.
Holy shit.
I przez to ginąłem, albo cierpiałem.
I didn't even see him out there.
A tu proszę, wszystko się udało.
Good work, Clem. Shit. Okay, we gotta do something, y'all. Pin down here.
Dobra, jak widać, Ruski się trzymają.
You can't just sit here and let this guy take pot shots at us till he runs out of ammo.
Just let Kenny handle it. He's got it under control.
Oh, is that what you call this? No. No, someone's gotta go. We can't just sit here.
No to jest dziwne. Tutaj się strzelają. Tamten dziwny koleś w okularach reanimuje jakiegoś typa.
This don't have to get any worse than it already is.
Czemu Kenny go nie zastrzeli?
Just go!
Это твоя вина! Ты сукин сын! И я замочу каждого из вас!
English, motherfucker!
I kill every one of you!
English motherfucker. Jak widać, nawet w grach nikt nie lubi Rusków.
If I could just get over to that side of the wall, I could maybe get an angle on this guy. Cover me, all right? Just shoot over towards the woods.
Okej, dobra.
Yeah, okay.
Good. Good. I just need the distraction. Okay? All right, on my go.
No dawać.
Go!
I czas! Kurde, nie trafiłem.
Hey! What are you?
O ja! Luke oberwał.
Luke, no!
A myślałem, że będzie piękny headshot. Jest! Dostał w łeb. You okay?
Вы первые начали!
Luke, are you okay?
Oh, he got me in the leg, but I
Dobra, postrzał w nogę jeszcze nie jest taką groźną przypadłością.
think it went straight through. Shit, I don't know.
Co innego jakby dostał w serce, w głowę.
<laughs> I'm gonna be fine. I think I'm gonna be fine.
Ale skoro wszystko będzie dobrze. Dobra, mamy piękne zapisywanie. Czemu Kenny go nie zastrzeli? To jest chore. O!
Нет, отпусти, отпусти меня!
You get out here, or I put a bullet in this kid's head!
Jasne.
Shut up!
Отпусти меня, прошу! Я должен быть с ней!
Kenny, what are you doing?
Dobra, czekaj. Zobaczymy, co się będzie działo.
I'm ending this. Get out here! Right fucking now!
Przecież tych Rusków było o wiele więcej, mieli lepsze uzbrojenie.
Ты замочил Наташу! Ты ублюдок!
A mimo wszystko nasi wygrywają.
Он и так такой!
Fight me, boy!
Ты ему только поможешь!
You think I'm bluffing? Get out here!
O, zamieniła się w zombie. A to sucz.
Перестань, отпусти меня! Я должен посмотреть, если с ней все в порядке!
Stop squirming, damn it!
No bij. I czas.
No!
No co no, zombiak.
Наташа! Наташа!
No Dasza, ty żyjesz. Tak fajnie. Plama krwi z głowy.
Попался! Сукин сын! Я оставлю медленно тебя истекать! Ты человек!
Co mu się stało? O ja! Och! Chłopczyk trochę... Fajny odgłos. Ach! Krwi w gardle. Normalnie jestem brutalny. No i wszystko mniej więcej dobrze się skończyło, oprócz tego, że Luke został postrzelony w nogę.
Safe to come out.
Here, I got him.
Tak, jasne. Oni mieli lepsze uzbrojenie, było ich chyba więcej nawet. A u nas tylko jeden postrzał w nogę, u nich wszyscy oczywiście nie żyją. No nie wiem, skoro to ostatni epizod, to będzie pewnie dramatycznie.
Jesus That was, intense.
Ciekaw jestem, czy wyjdzie trójeczka.
I thought, man,
Czy sezon trzeci powstanie, to będziemy mogli się tego domyśleć po zakończeniu tej gry.
Are you okay?
Którego oczywiście nikt jeszcze nie zna. No w sensie mnie i was, skoro to oglądacie.
I think so. I didn't know this man. I've never killed someone that didn't wrong me in some way, that didn't deserve it.
No ale fajnie, że powróciła do nas ta pani.
Tried to pretend he was a walker, but it's different.
I'm sorry.
I'm sorry you had to. It's a hard thing to do.
Why do I get the feeling you know all about it?
No ciekaw jestem, co dalej przytrafi się naszej grupie. No jak widać przetrwaliśmy atak.
Come on.
No i albo znajdziemy jakieś schronienie, albo dotrzemy do jakiegoś bezpiecznego miejsca. A! Teraz będziemy się rozczulać nad biedną panią. Ale to dziwne, że ona się zmieniła. Przecież urodziła zdrowe dziecko. A zamieniła się w zombie. To chyba jakieś głębsze zakażenie intymne.
She turned. Just like that.
Don't you go blaming yourself, Kenny.
Kennemu przykro.
You did what you had to.
Bo wręcz poczuł się ojcem dla tego dziecka.
Protect the boy.
She just lost too much blood.
I mężem dla tej pani.
Ain't nobody's fault. You know, we could have done better by her.
She was just too far gone.
O, wspomnimy o Alwinie.
She's with Alvin now.
Yeah. Yeah, she is. Don't worry, Becca. We'll take care of your boy. You rest easy.
Tak, zaopiekujemy się dzieckiem twoim.
You piece of shit!
Dziś to wszystko przez ciebie, mały gnoju.
Hey, hey!
Ubij go.
Stop! Guys!
Get off me!
Come on!
It's over, man. He ain't a threat to us.
How can you say that? Of course he is. Get out of the way!
Whoa! What are you doing?
I'm doing the same thing this asshole tried to do to us.
Zastrzel go!
Kenny, His sister is dead. He's lost enough already. You don't have to do this.
There is house, food. Please. Please, I can take you.
O, Tak więc, tak jak myślałem,
It's true.
skoro ten pan mówi, że ma tam schronienie
Not far. Food.
See?
i jedzenie.
He wants to help.
Oh, don't be stupid. He's just trying to save his skin. Why the hell Huh?
To może być dobrze.
I not want to see more people dead.
Then close your eyes and I'll make it quick.
Kenny, back off.
If he's telling the truth,
Potrzebujemy jedzenia, no przecież dziecko chce jeść.
We need the food.
Mleczka.
None of this will matter if we all starve to death.
She's right, Kenny. We're running low on supplies as it is.
It's worth the risk to check this place out. Trust him, don't trust him. It doesn't matter. We should go anyway. We just need to be careful. It can't be far from
Kenny teraz będzie się mścił.
You stay out of this. You're the reason these fuckers came after us in the first place.
Don't try and pin this on me.
Lay off, Kenny. She just helped us.
I was there with her. It's my fault too.
Think about the baby, Kenny.
To dziecko jest czarne.
If there's supplies, we need 'em. We ain't gonna last much longer without more fuel.
Nie żebym rasistą czy coś ten deseń.
We gotta take a chance.
Unless someone's got a better plan.
No dobra, Kenny się zgodził, zmiękł.
We got something to tie this shitbird up.
Yeah, I got something.
No i takim oto sposobem wybieramy się w stronę magicznego domu z jedzeniem.
Follow me, I
Just give me a reason.
Yeah, man, he gets it.
Zobaczymy, jak zmieni się nasza sceneria tym razem. No, jak widać, mamy literki, czyli był to nasz piękny wstęp do tej gry. Jak widać, piękny krajobraz, romantyczny, śnieżny wręcz. A u nas na dworze szaro i deszczowo.
Look, I know you're probably pissed about me leaving.
Czuć tą jesień, po prostu wakacje były mało ciepłe.
When I heard the gunshots, I knew it was a mistake. If it helps, the thing I'd normally do is walk away for good, but I didn't.
I standardowo rozmowa między dwoma kobietami. Dwoma? Dwiema kobietami.
Despite what my instincts are telling me.
We needed you, but you left. How do I know it won't happen again?
Believe it or not, I want to try and make this work.
Tak więc nasza drużyna trochę osłabła, ze względu na to, iż jedna panna sobie odleciała po porodzie, drugi chłoptaś dostał w nogę.
All I can do is promise you I won't abandon you again. Which, to be fair, I've never done before. Even though I probably should have. A few times now.
No a Kenny ma trochę zwichniętą psychikę po tym wszystkim.
You don't gotta point the gun at him the whole time.
You forget what we just went through?
He ain't going anywhere, Kenny. No need to get your arm all sore.
I'm worried about Kenny. He's in a dark place. We gotta keep an eye on him. Everything he's been through.
He'll be okay. I've known him a while.
Well, it's all starting to pile up. It's weighing on him. Everyone has a breaking point.
Jeśli gdzieś dotrzemy, to zrobimy sobie takie małe zapisanko, ze względu na to, iż trzeba mieć jakiś tam wstęp do tej gry.
You're the only one that he trusts.
I żeby go nie przedłużać.
That he really trusts.
Postaram się kolejne odcinki nagrywać trochę dłuższe, żeby to wszystko jakoś w miarę sprawnie zleciało.
That means you're the one that's gonna have to pull him back. He's counting on you. If we're really going to make this work.
I'll do my best.
I know.
Come on, slowpokes!
Tak więc Clementine ma nową mamę w wojowniczej postaci. No dobra, sceneria nam się teraz trochę zmieni. Mamy zapiswankę oczywiście. Piękne chmury. No chyba jednak nie dotarliśmy jeszcze do tego domu. Bo ten kuśtyka, kuśtyk, kuśtyk. Jeszcze idzie, jakby mu związali ręce, tak więc... O!
Wait up! Wait! We need to stop.
No, I'm fine. Okay, I just need a second. Sorry, I just put more weight on it than I should have.
All right, wait there. Hey, what I say? When I tell you something, you fucking listen, you understand?
Ach!
Kenny, come on! There's no need for that.
He's getting what he deserves.
Ale fajne ma to coś na nodze.
I'm fucking talking to you.
That's enough! Leave him alone!
Just fucking stay put.
Kenny się jak widać na niego uparł i to bardzo.
I'm gonna have a word with Kenny. He doesn't have to treat him that way. Kid's been through enough. You all right here?
Żeby to była jakaś fajna dziewczyna, to bym go powstrzymywał bardziej, ale niestety ten pan
Yeah. Go on and talk to him. I got Clem if I need anything.
Okay.
również nie przypadał mi do gustu.
Here, just take the baby.
Okay.
No, mamy kolejnego tatusia. Wziął dziecko.
What is it with you guys?
What do you mean?
Every man I've known is always trying to let each other know how tough they are. Put them in their place.
A jak zwykle w każdych rozmowach musi pojawiać się Clementine, która jest takim rozwodnikiem.
Bunch of dominant, alpha male horse shit. And it all ends the same way.
But don't look at me.
No, musi rozstrzygać każdą
I ain't that guy.
Oh, that ain't true.
sytuację.
You get in your fair share of pissing matches too.
They're just scared. That's when it happens. When they don't know what to do.
Yeah, that makes sense to me.
Guess it took a woman to talk some sense into him. Looks like Jane broke it up.
Keep pressure on it, okay? I'm gonna go fetch some bandages.
O! Widzicie, jak mu Clementine przytrzymuje krwawienie?
Hey, Bonnie.
To jest takie mądre. Nie mogli go przewiązać jakąś opaską?
Yeah?
I'm sorry.
For what? I'll be right back.
No przyznaj się. Za co przepraszasz?
Ah,
O!
damn it.
Don't worry. You're gonna be okay.
Jak się uśmiechnął, chamsko. Ha! No dobra, mamy dziwny widok z góry, tudzież mieliśmy. Pewnie szykuje się właśnie kolejna zawadiacka rozmowa.
How did we get here?
We walked. At least most of us did. You basically had to be carried.
Sitting in the snow, leaning up against a tree, bullet in my leg.
Znowu ucieszony, uchachany. Tak więc jak widać, są szczęśliwi ludzie na tym świecie.
But alive. When so many of my friends are dead for no good reason, and I couldn't do anything to stop it. Everyone we set out with just gone. Nick, Pete, Alvin and Becca, Carlos, Sarah.
You can't blame yourself. We all made mistakes.
Yeah, some of us more than others. I could have done more, and that ain't up for debate. I know it in my bones, and I gotta live with it.
All right, this should work.
That's perfect.
O! Ma przepaskę, tak więc możemy śmigać.
What'd I miss?
Hmm? Nothing much.
Luke's feeling bad about what happened.
What?
Really?
But it's not your fault. Bad things happen and we can't control it all the time.
She's right. You don't go blaming yourself for this.
All right. Can we drop it? I'm fine. Thanks a lot.
Hey, Clem, go over and see if you can change the bandages on Kenny's wound.
Jak się wkurzył.
I offered, but I don't think he was comfortable with me doing it. But you know him better than I do.
Okej.
Okay.
That a girl.
O!
That's gonna sting, but only for a second.
Przyćpamy sobie.
It's gonna clean it.
Oh, I know what it does. It's gonna suck.
It's gotta get done.
Kenny będzie dobrym tatusiem, będzie walczył o swoje dziecko.
Go on.
Hello, Kenny. Jak tam spodobała ci się dzidzienie?
I was thinking we'd go with Alvin Jr. What do you think?
Alvin Jr.
Rebecca mentioned she'd like to name him Alvin if it was a boy.
Huh, yeah. I like it.
Alvin Jr. it is. Do you like that? Well, I think AJ approves.
Tak więc mamy już nowe imię dla dziecka.
What do you got there? 'Cause I think I'm all right.
I'm changing your bandage.
Sounds like I don't have much choice in the matter.
No faktycznie, zmiana bandażu by mu się przydała.
You don't.
Będzie tylko straszył dziecko.
You shouldn't have to do stuff like this.
Jest strasznie zakrwawiony.
Shouldn't have to do a lot of things.
All right. Let's get it over with. Hopefully it don't scare this little guy.
No fu, to będzie pewnie niefajny widok.
Or you.
Dawaj oko!
It's okay. I trust you.
Widzicie, ufa mi.
So how's it look?
Wygląda koszmarnie. O ja cię.
I still gonna be pretty when this heals?
Well, it looks a lot better than it did.
And maybe my modeling days ain't over.
Psikniemy mu? Zrobimy mu ten ból? Dobra, czekajcie, to było jakoś... Och! Strasznie ciężko wykonać ten ruch.
Don't worry. Can't be that bad.
Czekajcie, to było tak. I coś takiego. I teraz odkażamy! Będzie piekło. Radzę ci odłożyć dziecko.
I'm guessing this is gonna be the shitty part.
Don't be a baby. We already got one.
<laughs> Yeah, we do.
Jedziemy, patrzcie. Ah! Yeah!
Holy fucking hell.
You need to stop squirming.
Ledwo co cię dotknąłem!
Yeah.
Jeszcze jeden, jeszcze raz, dawaj.
Okay.
Lubię sprawiać ci ból.
You're right.
Oh yeah.
Sorry about the language, Junior. You're gonna be tougher than me when you're grown. I'm gonna expect you to be more of a gentleman than I am.
He can hear a few bad words. I've heard plenty.
Yeah, that shouldn't have been the case.
No być może jego oczko będzie wyglądało teraz trochę lepiej.
Alvin didn't have to die like that.
Ale nadal jest zakrwawiony, mógłby się chociaż umyć wokoło.
I'm gonna think about that every time I look at Alvin Jr. here. Alvin should be here, raising this boy.
Carver's the one who did it, not you.
Yeah, I suppose.
A, Kenny zapamiętał to.
Feel guilty.
Tak więc jak widać, możemy nieźle spędzić niezłe chwile, ach, już się nie mogę wysłowić, na odkażaniu oka. I zakładamy opaseczkę.
All done.
Thank you, sweetie.
Pokaż się teraz.
Are we ready to go?
Jep. O, teraz wygląda trochę lepiej.
Let's head out.
I takim oto sposobem nasza cała grupa po raz kolejny poszła sobie w świat. Mam nadzieję, że już teraz dotrzemy do naszego domu. Chyba jesteśmy. Jak widać, zapadł trochę zmierzch. Tak więc grupa tych rosyjskich dziadów nawet daleko doszła. To jest to?
Hey, I'm talking to you.
What? It? It's what?
What do you mean, what? The place you're fucking taking us.
Arvo, that's not what you're taking us to, right? How much further is the house you were talking about?
Answer her, Damn it.
Gadaj. Bo cię zastrzelę.
Some more walk. Some more hours.
God damn it. I knew this was gonna happen. This guy fucked us.
Thank you.
Don't mention it.
It's getting dark. Maybe we should stop for the night.
This is bullshit.
Relax.
Don't tell me to relax. He's lying. He's been lying this whole time.
You don't fucking know that.
I think we should spend the night here, if it's safe.
That's a big if.
Well, there's a fence, which would help with walkers.
Maybe.
No dziwne, dziwne. Myślałem, że to będzie jakaś fajna willa z basenem. A to jak widać mamy trochę słabe warunki.
Just try and have a calm, quiet night. Please.
That sounds nice.
Ale chociaż jest ogrodzenie.
Yeah, it does.
Oh, shit. Sorry about that. It's all right, buddy. It's all right.
No i takim oto sposobem dziecko się obudziło, płacze i chce jeść.
All right. Y'all wait here. I'll go make sure this ain't some walker nest we're locking ourselves into.
I'll go with you.
See if you can calm him down a bit.
O, teraz Clementine będzie małą ciocią.
No, that's all you.
Shh.
It's okay.
It's okay. It's okay.
Shh. O, polubiła mnie.
You're natural.
I think he likes you.
Tak, polubiła mnie na pewno.
Calmed right down for you.
Cute.
He's cute.
Yeah, he is, isn't he? Most babies are pretty ugly this soon after being born.
That's true. They usually look like weird little aliens.
Here, I got him.
No mamy nawet sporo, źle wypowiedziałem.
Come on over. You're safe.
Mamy dość długi odcineczek. Tak więc gdzieś trzeba będzie tutaj zakończyć. Oni sobie poszli. Tak więc w środeczku najprawdopodobniej sobie zakończymy. No raczej za duży środeczek to to nie jest. Myślałem, że to będzie jakiś domek. No ale mamy ognisko. Które oczywiście zapewne przyciąga szwendaczy.
Today's my birthday. Near as I can tell, at least.
A! Happy birthday.
Happy birthday, Luke.
Yeah, man. Happy birthday.
Thanks.
So, that makes you, what, 27?
Fajnie, że koleś, który żyje w świecie praktycznie zombie, pamięta o swoich rodzinach.
That's right. I'm surprised you remembered. Sure as hell feel a lot older.
Wie, który jest dzień.
Don't even start with that shit.
Got out of college 5 years ago. Feels like a million years. At least I don't have to worry about paying off them student loans.
I really liked school.
Just a waste of money.
Well, the major in art history hasn't helped too much the last few years.
<laughs> Sounds like you majored in working in a coffee shop.
Pretty much.
Oh, stop it.
Did get a minor in agriculture. Keep the old man happy.
Płonie ognisko w lesie.
Oh, I almost forgot. Was saving it for a special occasion, and all it being your birthday and all, figure this is as good a time as any.
To zombie nam przyniesie. O, winko! To coś dla mnie.
Do you think that's a good idea?
Clementine, after the day we've had, I think it's the best idea you got.
Dawaj wino!
I'd agree with that.
I think she's just saying to take it easy.
Right. Feel a little guilty taking the first,
Whoa, wait!
No to gulnij sobie.
You gotta make a toast.
I'm not really the,
Dobra, wzniesiemy toast.
Come on, birthday boy. It don't have to be fancy.
Dla naszego małego przyjaciela, który ma urodziny.
A toast means we all got something to drink.
Oh, we can just pass the bottle around afterwards. Go on.
No chlej.
<clears throat> To the loved ones that we've lost along the way.
Jaki słaby toast.
And to the hope that we see them again. Someday.
Hear, hear.
That was real nice.
Yeah? I didn't mean for it to rhyme. That was...
Well, I got first watch.
I think the fence has got us pretty secure.
We can't be too careful.
Come on, Kenny. At least have a drink.
Nah, maybe later.
A Kenny nie pijący.
Clem, let him go.
I'm gonna post up over near the hole in the fence there. Holler if you need anything.
Na pewno się coś musi zdarzyć, bo wątpię, aby ta historia była taka liniowa.
Thanks, Kenny.
Jest!
Fire's real nice. Plenty of room if you want to get warm.
Maybe in a bit.
I didn't expect her to come back. Just when I thought I got her figured out, she up and surprises.
Ja nie wiem, sami abstynenci.
It's a good thing. She saved our ass.
She usually travels by herself. That has to be hard. Maybe she's just lonely.
Well, that'd explain a few things. Oh, come on. I'm just teasing.
It was stupid.
I understand. She's a pretty girl. Once you get past all the dirt and guts.
I don't know. I guess I just wanted to forget about all this shit for like 10 minutes.
10 minutes? Man, that's longer than I'd last at this point.
Hey!
All right, it wasn't 10 minutes.
Come on. We got a little one around.
Sorry. Forget I said anything.
You guys shouldn't be talking like that.
No dobra, tak więc poczekamy do kolejnego zapisywania
It doesn't seem nice.
No, you're right, Clem.
i tym razem ja też sobie zakończę odcinek.
It ain't right.
Wszyscy uchachani, ten upity.
Maybe she came back for you.
A, tak.
Could be.
I doubt it.
Robi mu nadzieję, że wróciła dla niego.
Thanks a lot, Clem.
No, I don't mean it like...
It's okay, Luke. She's just not impressed.
Apparently not.
Come on, Clem. Luke's a regular Casanova.
Hey, shut up.
Casanova.
Don't be modest.
<laughs>
Your moves are working on all the ladies.
Tak więc mamy tutaj nutki humoru, jak widać, wszyscy już upici.
Worked on me.
Jednym winem.
<sighs> Shit. I just did it too, didn't I? Sorry. It's the drink talking.
They say a drunk man's talk is a sober man's thoughts.
Well, I ain't a man, so they can take that shit somewhere else. Clem, go see if you can get Jane and Kenny over by the fire. It's too cold for them to be out there like that. Oh, and here, maybe a swig of this'll change your minds.
O jest, Clementine wypije sama po drodze całe wino. I takim oto sposobem będzie pięknie. Okej, tak więc tutaj możemy sobie już ładnie zapisać. Zwiedzimy sobie tą piękną okolicę w kolejnym odcinku, tak więc do zobaczenia, siemaneczko.